Cześć, z tej strony Oskar. Dzisiaj nagrywamy Brawl Stars. I tak widzicie, że nie mam żadnej powiadomości, bo przed chwilą nagrywałem i coś mi nie wyszło. Wiecie dlaczego? Bo mi się wyłączył telefon, a ja muszę się załatwić. Mogłem mieć sobie. Tak teraz jeszcze nagrywałem. Ale tak. Tutaj mamy tą tarę i tutaj mieliśmy strzelkę. I tak. I tutaj mieliśmy powiadomość. No to zobaczymy już. Bo nowy skin, no bo. I to jest też. To jest postać nowa. Czekajcie. No mnie ciekawi bardzo. Yy, to coś. Co w tym chodzi? Eee, o. Oho. Tego nie spo... Nie, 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 nie. Dobra, ale tak, mamy dopiero dwadzieścia zadymiarzy. Tak, sam teraz sobie ulepszyć zadymiarzy na szóstą albo siódmą. Szósta, siódma. Na lepsze postać. Która jest najlepsza postać? Ja nie ulepszam, nie gram tej, ale mam skina. O, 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 o. Zaraz zagramy tym skinem. Dobra, mamy na szóstą rangę i teraz też dwadzieścia tutaj powinno być. I czy to cebula? Ból chyba ma lepszy zasięg. Nie wiem, ale ona ma lepsze topory. Power boy. Power boy. Rico też trzeba ulepszyć, bo mamy Rico. Rico dropnąłem, ale bez chyba tak. Albo na odcinku nawet, nie wiem, nie pamiętam. Nieraz mi się dropną postacie, bez, nie nagrywa, nie nagrywam, jak coś mi się dropnie. No tak to nie nagrywam, jak coś mi dropnie. Nie, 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 nie ma mowy, nie ma mowy, czy coś nie trafi. Nie ma mowy, nie ma, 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 nie. Pewnie słyszycie ten szum, ale to nic, nie przejmujcie się tym, bo to moja mama odkurza.
Tak, odkurza moja mama. Zagramy sobie w to duo, może coś wyleci. Czary, mary, pokus. Rzecz będzie tutaj postać nowa i tak mam duże szanse. Będzie nowa postać. I pyk. Kurczę. Czary, marsz, tełpa. Jak to? Czary, mary, gemy tu się pojawią. W tej oto skrzynce małej, jeszcze tu małej skrzynce, tej małej skrzynce się pojawią gemy i start. O, nie działa. Nic nie działa. A może za kolejnym graczem. Dobra, ale gramy. I się zbliżamy już. No, no, no. Już mamy tego Broka, odblokowaliśmy. Z czego pamiętam na odcinku. Tak, teraz lecimy sto, dwieście tysięcy, sto, dwieście pucharków. Teraz lecimy. I na koniec sto, trzysta, sto, czterysta, sto, pięćset, sto, sześćset, sto, siedemset, sto, osiemset, sto, dziewięćset. I daj Mike. Dobra, jeszcze ile tam nam zostało kroków? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem i daj mama, i dzie- na dziewięć daj mamajkę mamy. O tak. Tak, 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 tak. Dobra. O, jakiś kar. O, tam kar jeszcze. Zniszczyliśmy co tam jest. O to. O Jezu, już straszyłem. Eee. Aj. Ja muszę zostawić sobie. Nie, no nie no. Tylko to ustawiłem dziwnie. Dobra, chodź, kar. Nie wiem, jak coś sobie ustawiłem, ale będę musiał zmienić sobie. Bo ja się jeszcze zgubiałem. Tak dobrze mi się gra. Tak mogę się odchillować. O, bot, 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 bot. Dawaj, graj! Graj! Kar zginął. Nie pięknie. A teraz mogę zginąć ja też. Czekaj, tego bota zatruję trochę. Tym środkiem trującym.
Dobra, mamy to. Kurczę, czekaj, Kar. Czekaj. Czekaj, Kar. Uciekaj. Uciekaj. Jest, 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 tak, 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 lecisz, lecimy. Lecimy z tym hitem na polskim YouTubie. Lecimy z tym hitem na polskim YouTubie, ej. Lecimy z tym hitem na polskim, giniemy, ej. Giniemy na polskim YouTubie, łe. Plus siedem, ej, ej. Plus siedem, ej, ej. Rymuję jak to rymuję, żeby zostaliście w domu, bo ma, nie, mamy zostać w domu. Ci, co są na pod... Ci, co są w Lubinie. Ci, co są w miastach, w miastach, w miastach. Ci, co są w miastach, w miastach, to mają najgorzej, najgorzej, bo tylko mogą wyjść na balkon, a niektórzy, co mają, co są na wiosce i nikogo koło siebie nie ma, to tylko można nigdzie wyjść i się nudzić. Ach, też jak będzie. Dobra. Ja już no, nie wiem. Ludziska. Ech. Mamy trzy grosze. Pozostajemy na... My nie będziemy jechać na wakacje, widzowie. No, mają jeszcze otwarte, musimy odrabiać lek, będziemy musieli odrabiać lekcje. Jak teraz się połowę lekcji odrabi, tak i tam z tym, nawet jeśli nie pójdzie do szkoły. Po co chodzić do szkoły, jak można zostać w domu? I nie jechać do szkoły. Hi, hi, i tylko pojechać na wakacje, ej. Tylko pojechać na wakacje, ej, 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 ej. Tylko pojechać, pojechać, pojechać. Ci, co mają takie jakby, no, gry porządne. Ja już, no, zwinąłem się, ja już poszukałem Mario i już mam Mario, już ma, będę mógł nagrywać Mario. To jest legalne. Będę mógł nagrywać sobie Mario, ale teraz muszę sobie zmienić.
Test. No to, to nie mamy dajcie to nasza kończy tam. No tego daj tu. No tu i to. Że tu. Tak. I dobra. Tak jak ma być, to ma zostać. Ma być. I tu. Też będzie dobrze. Jeszcze tu wejdziemy na chwilę, zobaczymy coś. Ech. I będę teraz jeszcze jeden nagrywał odcinek z Mario. Dobra. Więc żegnam się z wami. Widzimy się już jeszcze dzisiaj. Zobaczymy się, ale nara. Więc nara, ho, ho, ho.